Dlaczego ty, kochana, jesteś sama? Karta. O, widzę, że ty nie chcesz mi tutaj powiedzieć pewnej informacji. Seks. O, kochana, ja widzę, że ty przyciągasz seks i nic poza tym. Ty do keksu masz takie już nastawienie, kurwa, z nienawiścią. To nie jest zadowolenie, to jest takie wkurwiające coś, bo za każdym razem po tym nadchodzi to, tak? Dziewiątka mieczy. Czekam na twoje komentarze. To prawda, tak zawsze było. Patrz, kochana, to dziękuję ci za zaufanie. Dziękuję ci za zaufanie. To patrz, że na razie przestań szukać, ok? Zrób pauzę w tym, w tym jakimś napięciu. Przestań szukać, to samo ciebie znajdzie. Dziewczyny, w tym i jest... Um, w tym i jest, dziewczyny, nasz kobiecy magic. My przyciągamy. Gonić, walczyć, to jest męskie, więc zostawmy im tą robotę, ok? Niech oni sobie gonią, walczą, biją się, napieprzają się nawzajem. To jest ich robota. A nasze dziewczyny z wami to jest spokój. Kochana, odpuść. Od teraz ty nikogo nie szukasz. Nikogo nie szukasz. Ty po prostu jesteś dostępna. Tak? Ty możesz uśmiechnąć się do jakiegoś gościa, tak? Nie podchodzić. A, nie. Bez przesady, bez przesady. Ty możesz uśmiechnąć się. Ty możesz e, poprosić o pomoc jakiegoś gościa, który ci się spodobał, tak? Z ciężkimi torebeczkami, coś takiego. E, ty możesz poprosić pomocy w pracy jakiegoś gościa, który ci się podoba, tak? Zapytać czyjąś radę. Ale ty sama nie atakujesz. Ty sama nie jesteś w aktywnej pozycji. Ty... Wydech. Ty jesteś w takiej energii wydechu spokojnego. Ok? Wtedy, wtedy proszę, zwróć uwagę, co się zacznie dziać dookoła ciebie.